Bogdan Żarczyński się kłania. Dzisiaj chcę przeczytać dla Was, drodzy rodacy, kilka wersetów z Nowego Testamentu, z Objawienia Świętego Jana, albo też inaczej mówiąc, z Apokalipsy Świętego Jana, rozdział 1. Jest bardzo piękny fragment w Słowie Bożym. Rozpocznę od wersetu 4. Jan do siedmiu zborów, które są w Azji, łaska wam i pokój od tego, który jest i który był i który ma przyjść, i od siedmiu duchów, które są przed Jego tronem, i od Jezusa Chrystusa, który jest świadkiem wiernym, pierworodnym z umarłych i władcą nad królami ziemskimi, Jemu, który miłuje nas i który wyzwolił nas z grzechów naszych przez krew swoją i uczynił nas rodem królewskim, kapłanami Boga i Ojca swojego, niech będzie chwała i moc na wieki wieków. Amen. Z tego fragmentu z Biblii Świętej widzimy bardzo wyraźnie, że każda jedna osoba, która otrzymuje zbawienie albo wyzwolenie z grzechów, każda jedna osoba jest uczyniona kapłanem Boga, który jest w niebie. Jeśli, drogi przyjacielu albo droga przyjaciółko, wiesz o tym, że Bóg zbawił ciebie i oczyścił ciebie ze wszystkich grzechów, to są Boże gwarancje, że jesteś nazwany, jesteś nazwana kapłanem Boga żywego. Kapłaństwo to nie jest, drodzy rodacy, że ludzie idą do seminarium albo do jakiejś szkoły biblijnej, aby się uczyć, kim jest Bóg. Ale kapłanami uczynił nas Jezus Chrystus. Jest napisane przecież w wersecie 5 i 6, W objawieniu świętego Jana, rozdział 1, że Jezus Chrystus umiłował nas, ukochał nas i wyzwolił nas z grzechów naszych przez swoją krew. Czyli to oznacza, że Jezus Chrystus zapłacił swoją własną krwią, swoim własnym życiem za grzechy swojego ludu. I przez to też wyzwolił nas z ciemności, wyzwolił nas z grzechu i przeniósł nas do Królestwa Bożego. I oprócz tego jest napisane, że uczynił nas rodem królewskim i kapłanami Boga i Ojca swego. Kapłanem według Pisma Świętego jest każda osoba, która należy do Jezusa Chrystusa. Jeszcze dzisiaj przeczytam również jeszcze jeden fragment z Biblii Świętej, który nawiązuje również do tego, że każda jedna osoba, która wierzy z całego serca i kocha Boga z całego serca, jest nazwana kapłanem i świętym Bożym. Zobaczcie, co jest napisane. Zobaczcie, co jest napisane w pierwszym liście świętego Piotra, rozdział 2, werset 9 jest napisane tak. Ale wy jesteście rodem wybranym, królewskim, kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym, abyście rozgłaszali cnoty tego, który was powołał z ciemności do cudownej swojej światłości. Wy, którzy niegdyś byliście nie ludem, teraz jesteście ludem Bożym. Dla was niegdyś nie było zmiłowania, ale teraz zmiłowania dostąpiliście. Bóg uczynił nas swoim kapłaństwem, królewskim kapłaństwem. Kto jest królem? Królem nieba i ziemi jest Pan Jezus Chrystus. Jest napisane w Słowie Bożym bardzo wyraźnie. My, którzy Wierzymy z całego serca w Jezusa Chrystusa. My jesteśmy nazwani narodem świętym. To jest inny naród niż te narody tego świata. My oczywiście jesteśmy narodem polskim, ale wszyscy ci z nas, którzy tak naprawdę należą do Jezusa Chrystusa, my jesteśmy narodem świętym. Nasza ojczyzna albo nasz kraj jest w niebie, jak jest napisane w liście do Filipian. Zobaczcie, co jest napisane, że bez Jezusa Chrystusa byliśmy po prostu niczym. Nie byliśmy ludem w ogóle. Byliśmy poganami. Byliśmy na zewnątrz, bez Boga i bez nadziei. Ale teraz jest napisane, że niegdyś nie było dla nas zmiłowania, ale teraz zmiłowania dostąpiliśmy. Zbawienie to jest Boże miłosierdzie. Bóg mówi nam w liście do Rzymian, że zmiłuję się nad kim się zmiłuję i zlituję się nad kim się zlituję. Nie zależy więc to od naszych uczynków, od naszej woli, ale od Bożego zmiłowania. Jesteśmy nazwani rodem wybranym. Bóg wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci. Jesteśmy królewskim kapłaństwem. Jeśli ty, drogi przyjacielu, droga przyjaciółko, wiesz o tym, że Jezus Chrystus przyszedł do twojego życia, Jezus Chrystus jest twoim pasterzem, wiedz o tym, że ty należysz do tego, który trzyma w swoim ręku niebo i piekło, niebo i ziemię, wszystkie rzeczy, wszystkie moce są mu dane. Należysz do Jezusa Chrystusa, należysz do tego, do Króla nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa. I dlatego też Pan Jezus Chrystus mówi nam w pierwszym liście świętego Piotra, rozdział 2, werset 9, że my jesteśmy królewskim kapłaństwem. Otóż, drodzy rodacy, kapłanem jest każda jedna osoba, która otrzymała Boże miłosierdzie i Boże zbawienie. Musimy rozróżnić, że mamy kapłanów, religijnych kapłanów w tym świecie. Są kapłani różnych religii i wyznań, ale prawdziwym kapłanem, tym kapłanem, który jest naprawdę wybrany przez Boga, są ludzie zbawieni. Chwała niech będzie Bogu za to. Chciałbym, abyśmy zakończyli na dzisiaj i do usłyszenia następnym razem. Dziękuję.